Cześć, witajcie, Marcin z tej strony. To będzie pierwszy film na moim kanale odnośnie inwestowania. A ten pierwszy filmik będzie poświęcony, poświęcony temu, jak możemy zaoszczędzić pieniądze i to ze swojej pracy na etacie, bo będę to mówił na swoim przykładzie, bo tak jest naj, naj, najprościej. A więc wielu z nas pracuje na etacie, w tym ja. I teraz, jeżeli chcemy, powiedzmy, odłożyć jakąś kwotę na inwestowanie, no to musimy ją z tej pensji zaoszczędzić. Oczywiście nie wszyscy mogą, nie wszyscy są w stanie, no bo wiadomo, że ktoś jest młodym, powiedzmy, facetem, ma rodzinę, żonę, dzieci, sporo wydatków, więc no ciężko jest wysupłać jakieś pieniądze. No i też mogę powiedzieć na własnym przykładzie, że mam takich kolegów w pracy, którzy no muszą nawet pracować nadgodziny, no bo tych pieniędzy nie starcza z samej czystej wypłaty i muszą robić nadgodziny, żeby po prostu wystarczyło pieniędzy na same wydatki. A często też nie ma już za bardzo z czego odkładać. No ale dobra, to jedziemy. Podzieliłem tutaj to wszystko na trzy takie obszary, że tak powiem, bo w tych obszarach najwięcej generalnie wydajemy, czyli powiedzmy to jest dom, mieszkanie, w którym mieszkamy, czy wynajmujemy, żywność, drugi punkt, wszyscy musimy jeść. No i trzeci punkt to jest transport, czyli auto, powiedzmy, jeżeli mamy auto, no to są związane z tym wydatki. I gdzie tutaj można szukać oszczędności? Może zacznę od żywności. Generalnie możemy szukać oszczędności, jeżeli na przykład chodzimy do restauracji, tak od czasu do czasu, tam nie wiem, raz na tydzień, na niedzielny obiad, czy powiedzmy wyprawiamy imieniny, urodziny, jakieś imprezy domowe, no to wiadomo, przyjeżdżają do nas znajomi, rodzina i wydajemy sporo kasy. Czasami kupujemy drogie produkty, na przykład, no nie wiem, jakieś steki, no powiedzmy kawior, nie wiem, wiecie, chodzi o takie droższe produkty, nie? I generalnie jak możemy tutaj szukać oszczędności? Oczywiście no do restauracji a, możemy, ja, daję, ja generalnie będę dawał takie podpunkty, nie będę mówił, jak to robić, to generalnie zależy od Was, czy Wy będziecie chcieli, czy będziecie to robić. Restauracja, no to wiadomo, można nie chodzić do restauracji, można chodzić rzadziej, nie wiem, raz na miesiąc na przykład. No bo są takie osoby, które powiedzmy no co tydzień tam z rodziną idą, a jeżeli idziesz z rodziną no, do restauracji, no to to są spore koszty, nie? Tu można szukać oszczędności. Oczywiście jeżeli przychodzi ktoś do nas na imieniny, urodziny, wiadomo, że nie wystawimy jakiegoś najgorszego jedzenia, ale na przykład no tutaj jakoś można poszukać też oszczędności. To już zdaj, zdajcie się na, na samych siebie. Możemy ograniczyć kupno tych drogich produktów żywnościowych.
No i tutaj teraz się też kłaniają takie, oczywiście to może nie są produkty stricte żywnościowe, takie potrzebne, pierwszej potrzeby, ale na przykład alkohol i papierosy, czyli takie używki, nie? Wiadomo, że na fajki mm, przeznacza się bardzo dużo pieniędzy i można to szybko policzyć, jak ktoś pali powiedzmy tam, nie wiem, pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia lat, jeżeli by nie, nie palił, to jaką kasę a mógłby powiedzmy teoretycznie zaoszczędzić, no bo to i tak nie będzie zaoszczędzona, bo to tam zawsze się znajdzie jakiś wydatek, y, a, gdzie te pieniądze są potrzebne. No ale alkohol i papierosy, no to tutaj też można szukać oszczędności. Można nie pić i nie palić na przykład. Albo sporadycznie tylko alkohol, nie? A palenia w ogóle. Druga sprawa, jak można zaoszczędzać pieniądze, można, e, trzeba po prostu zrobić listę zakupów. To jest taka trywialna sprawa, ale mm, często o tym nie pamiętamy i powiedzmy robimy listę taką częściową, co jest takie, co jest potrzebne, takie, co najczęściej kupujemy, ale potem jak idziemy do sklepu, no to wtedy przychodzimy między tymi półkami, no i zawsze się pojawi coś, co przykuje naszą uwagę, no i wrzucamy do, do koszyka, a tego nie ma na, nie ma na liście, nie? Także trzeba to przemyśleć. No i też taki tip ode mnie też usłyszany, no to jest prawda. Jeżeli idziemy do sklepu na głodnego, czyli nam się chce jeść, to wtedy więcej kupimy, bo takiego jakiegoś snaka wrzucimy do torby, jakąś przekąskę, więcej tych przekąsek, może coś innego jeszcze kupimy. A jakbyśmy poszli do sklepu najedzeni, no to byśmy powiedzmy to, co tylko jest na liście, kupowali i wychodzimy ze sklepu, nie? Druga sprawa, no to jest jakaś powiedzmy powiązane to z tymi restauracjami. Chodzi o jedzenie domowe, czyli żeby głównie robić, przygotowywać posiłki w domach, w domu. No czyli z tego, co kupiliśmy, no to przygotowujemy posiłki w domu. I tutaj możemy sporo naprawdę zaoszczędzić kasiory. Druga sprawa, drugi punkt, dom, mieszkanie. Ja w sumie mam cztery punkty, ale dobra, dom, mieszkanie, czyli tutaj, tutaj generalnie jest mniejsze może pole do, do popisu, bo jeżeli wynajmujemy, tak jak ja wynajmuję, no to muszę płacić co miesiąc daną kwotę, kwotę, tak? Czyli ten rent, czy ten wynajem. Do tego jest tutaj w Anglii jeszcze jest ten, jak to się nazywa? Council tax, czyli taki podatek też się go płaci co miesiąc, chyba dziesięć miesięcy w roku go się płaci, czy jedenaście miesięcy w roku. No i od tego nie ma ucieczki. Możemy powiedzmy jakoś regulować to powiedzmy z użyciem mediów, na przykład prądem, czy gazem, czy wodą. Możemy jakoś tutaj szukać oszczędności. Na przykład co dalej, co dalej? To jeszcze mam, a remonty. No oczywiście jeżeli mamy własnościowe mieszkanie, czy tam dom, Lub jeżeli wynajmujemy, a dogadamy się tam z właścicielem, no to możemy na przykład, jeżeli chodzi o remont, też szukać oszczędności, bo niektórzy to tam zmieniają na przykład sobie wnętrze, nie wiem, co dwa lata, jakieś przemalowanie. A jeżeli wszystko jest ok i nie chcemy nic zmieniać, no to nie trzeba. Albo na przykład jeżeli chodzi o remont, no to możemy powiedzmy samemu robić, tak? Nie wiem, samemu pomalować. Nie trzeba ekipy remontowej do jakichś prostych prac, nie wiem, pomalowanie e, ścian, czy przybicie jakichś tam listew tych przy, przy podłodze, które są, albo położenie, nie wiem, e, jakiejś wykładziny czy kafelków. Jeżeli możemy, no to możemy zrobić sami, albo na przykład, nie wiem, znajomego jakiegoś poprosić, który, który dobrze to robi, bo to jest ważne, żeby, no i zrobi powiedzmy nam to, to taniej niż firma, którą byśmy wynajęli. Także to jest drugi punkt. Trzeci, w sumie jest czterech, bo tu jeszcze cztery. E, e, drugi, trzeci punkt to będzie auto, czyli no, transport, który, który no, jest niezbędny, jeżeli na przykład mieszkamy w, e, no generalnie no to wszystkim jest transport potrzebny, obojętnie gdzie kto mieszka, e, czyli auto, tak? Pierwsza sprawa auto, nawet zakup auta. Możemy negocjować cenę na przykład, nie? Możemy, ofert w internecie jest dużo, także możemy je przeglądać, wybrać jakieś kilka modeli i wtedy na przykład negocjować cenę. Bo wiem, że ludzi, dużo, sporo ludzi nie negocjuje cen, albo negocjuje w bardzo niskim, e, powiedzmy, zakresie, nie? Jeżeli coś jest wystawione, powiedzmy, za auto za dwadzieścia tysięcy złotych, no to jak y, opuszczam komuś tam, nie wiem, pięćset złotych, tysiąc, to już jest super zadowolony, ale no, są takie osoby, które są skłonne y, więcej zejść z ceny, także możemy tutaj negocjować. No i coś, y, co dalej? Hmm, myjnia na przykład. Możemy samemu umyć samochód, nie musimy do myjni jeździć. Nie, nie musimy, nie wiem, powiedzmy tam, jeżeli ktoś oczywiście ma warunki, żeby umyć, czy tam na podjeździe, czy, czy gdzieś tam blisko domu, no to można tutaj kasę zaoszczędzić. Na wyposażeniu samochodu też możemy trochę zaoszczędzić, bo są ludzie tacy gadżeciarze, którzy no muszą mieć tam, nie wiem, mnóstwo gadżetów w samochodzie. Tu jest też pole do popisu. Na benzynie no to raczej tak nie za bardzo można, czy tam na dieslu zaoszczędzić, no bo musimy wlać, musimy tam powiedzmy gdzieś dojechać. Ewentualnie jak ktoś ma ciężką nogę, no to może trochę zluzować tą nogę, to wtedy mniej się tego paliwa spali. No ale tak to jest teraz z własnego doświadczenia. Ja akurat mam taką sytuację specyficzną, bo nie mam rodziny, nie mam powiedzmy żony, partnerki, nie mam dzieci. Sam wynajmuję tutaj małe takie mieszkanie studio, połączone tutaj kuchnia z, z, z tym z pokojem, nie mam dużych wydatków i mogłem pozwolić sobie, tym bardziej, że teraz jest lato, jest ciepło, pozwoliłem sobie na to, że sprzedałem auto.
I teraz nie mam wydatków związanych z, no, z utrzymaniem auta, czyli nie musi, nie muszę tankować, nie muszę płacić ubezpieczenia, tam naprawiać i tak dalej. Także no, oczywiście to jest taki specyficzny przypadek. No ale jeżeli ktoś, powiedzmy, rozważa, no to też można to zrobić, wtedy będzie mniej kosztów. Mam rower, do pracy mam sześć i pół kilometra, także to nie jest daleko. W pół godziny spokojnie sobie dojadę i wrócę. Także oczywiście problemem jest, są warunki atmosferyczne typu deszcz, wiatr. Najbardziej no to deszcz. Ale teraz jest lato, rzadko pada, więc poza tym można sprawdzić pogodę, ewentualnie można jechać taksówką tam. Mnie to kosztuje powiedzmy tam sześć funtów w jedną stronę, także nie jest najgorzej. I teraz jeszcze chciałem wspomnieć o... A, jeszcze chciałem tak właśnie wspomnieć, w zasadzie to powinienem od tego zacząć, ale powiedzmy potraktujmy to jako taki czwarty punkt. Od czego zacząłem w zasadzie szukać tych oszczędności, bo tak czasami wchodziłem na to moje konto bankowe, internetowe i tak patrzyłem na mnóstwo tych, znaczy mnóstwo, no dużo razy wiadomo są te pobrania z konta. Za każdym razem, kiedy coś tam kupujemy lub są zlecenia stałe, no to kasa znika z konta, a mamy <laughs> generalnie większość ludzi tylko jeden, jedno źródło, czyli do, kasy, czyli ta praca na etacie i co miesiąc jest e, tylko ta wypłata. Ale ja weszłem na to konto bankowe i zobaczyłem, jakie mam zlecenia stałe, co mi co miesiąc wybiera, e, jakie usługi mi wybierają co miesiąc kasę z konta i które, z których mógłbym zrezygnować. Jeżeli nie teraz, no to powiedzmy za dosyć szybko, w miarę tam powiedzmy za miesiąc czy za dwa mógłbym zrezygnować. I wyszło na to, że kilka takich serwisów było, z których mógłbym zrezygnować. I zrezygnowałem. Na przykład siłownia. Generalnie miałem karnet wykupiony na rok, potem ten rok minął. No na siłowni tak często nie bywałem. I potem jak ten rok minął, mogłem e, zrobić e, kancelację, czyli tam no, mogłem zrezygnować, e, wypowiedzenie dać i zrezygnować z tej siłowni. E, Kilka razy tam powiedzmy w miesiącu chodziłem, czasami z kolegą, czasami sam, ale też rzadko, raczej to był taki tam rowerek i bieżnia. Stwierdziłem, że tak za, bardzo, za często nie, nie chodzę, tym bardziej teraz jest ciepło, to mogę na spacery czy tam na biegi sobie chodzić, na marszobiegi na zewnątrz, więc no zrezygnowałem z tej siłowni. No i trzydzieści tam chyba pięć funtów miesięcznie, teraz mogę na tym zaoszczędzać. Potem kolejna sprawa to był Netflix, czyli wiadomo, serwis z, fil- z filmami, możemy oglądać filmy. I też tak pomyślałem, no niby to tam dużo, dużo się nie płaciło, chyba dziesięć funtów czy osiem, no ale też rzadko oglądałem, bo raczej e, generalnie oglądam też rzeczy różne na YouTubie I zrezygnowałem z filmu, z tych filmów. Zrezygnowałem także z Amazon Prime, czyli z tej usługi Amazona, która pozwala tam powiedzmy towary mi dowożą za darmo, czy powiedzmy w bardzo szybkim okresie czasu mogę dzisiaj zamówić, jutro będzie. I tam jeszcze kilka było takich, dwa czy trzy jeszcze takie, takie zlecenia stałe, których teraz nie pamiętam, ale z tych zleceń uzbierała się prawie stuwa miesięcznie, więc aha, sorry, jeszcze przypomniało mi się, to był ChatGPT, tam wykupiłem sobie tą czwórkę, czyli opłacałem tam dwadzieścia chyba dwa dolary miesięcznie, bo to było tam mi potrzebne do mojego hobby. Więc no tak, z tych rzeczy zrezygnowałem, bo ChatGPT tam trzy, ten wersja trzy i pół można mieć za darmo, więc to mi wystarczy w zupełności, więc no tutaj poszukałem tych oszczędności, no i także generalnie wyszło na to, że mm, mogę zaoszczędzić około sześćset funtów, jak to wszystko zsumowałem, około sześćset funtów miesięcznie mogę z tej mojej pensji pozyskać na to, żeby to odłożyć. No i wtedy zużyć na przykład na inwestowanie na giełdzie, także tak to wygląda. Na kupowanie różnych akcji, walorów i tak dalej. No i to byłby taki mój filmik. A możecie się zainspirować tymi moimi pomysłami, tymi moimi rzeczami, które udało mi się tutaj ogarnąć, zrealizować, wcielić w życie. Musicie to jedynie tylko dostosować po prostu do swojej a, sytuacji, bo każdy ma tą sytuację inną. No i szukać jakoś tych oszczędności. Generalnie też jakieś wyjazdy są bardzo kosztowne. No to o tym raczej nie muszę za bardzo wdawać się w szczegóły, <clears throat> bo wystarczy powiedzieć jakiś tam powiedzmy, wiecie, jak jest wypoczynek, powiedzmy jedziecie sobie gdzieś na tydzień, nawet samemu, jedna osoba nawet gdzieś pojedzie, powiedzmy, nie wiem, nad morze, mieszka ktoś tam, nie wiem, w Bydgoszczy, pojedzie sobie na, na przykład na wypoczynek na tydzień nad morze, no to wiadomo, chce sobie wynająć hotel, <clears throat> zrelaksować się, zjeść jakieś jedzenie w restauracji czy nad morzem, a ceny nie są niskie. No i takie generalnie wyjazdy też są a, a, bardzo kosztowne. Teraz może będę jechał nie, niedługo do Londynu, może we wrześniu, na takie wydarzenie. No i też rozważam, czy jest to mi potrzebne, czy z materiałów darmowych w internecie mogę też pozyskać tą wiedzę, nie? No także wiecie, wycieczka do Londynu to tam pociągu nie liczę, bo to jest powiedzmy tam poniżej stówy na, w dwie strony mi się wydaje. No ale hotel na przykład, no to tak tą stówkę pewnie trzeba liczyć spokojnie, jak nie więcej. No potem jakieś tam jedzenie, jakiś przejazd. Także może powiedzmy to być już ten trzysta funtów na przykład, nie? No i czym jest to potrzebne? Można, może tak, może nie, zobaczymy. Także to tyle, pozdrawiam i do usłyszenia.